13 grudnia 1945 roku, w wieku zaledwie 22 lat, Irma Grese, strażniczka SS z Auschwitz i Bergen-Belsen, stała na szafocie. Jej ostatnie słowa oszołomiły świadków. Szybciej, szybciej. Kilka chwil później była martwa. Stała się najbardziej niesławną z kobiet SS, ale nie była sama. Tysiące młodych kobiet założyło mundury. Niektóre zostały osądzone, niektóre stracone, a wiele zniknęło z powrotem w powojennym społeczeństwie. Jak zwykłe wiejskie dziewczyny i sprzedawczynie stały się zabójcami wewnątrz obozów. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy wrócić wstecz. Wstecz do Ravensbrück, gdzie tysiące młodych kobiet zostało wyszkolonych na strażniczki. Od niewinności do okrucieństwa, jak naziści zamienili zwykłe kobiety w morderczynie. Nie zaczynały jako potwory. Większość z nich to były po prostu młode kobiety ze wsi, farm i przepełnionych miejskich mieszkań, które zobaczyły wyjście z ubóstwa. Do 1944 roku Niemcy były w desperacji. Wojna się rozpadała. Mężczyźni umierali na froncie, a państwo potrzebowało zastępstwa wszędzie. Gazety i tablice ogłoszeniowe zamieszczały ogłoszenia obiecujące stałą pensję, mieszkanie, nawet bezpłatny mundur. Dla dziewiętnastolatki bez perspektyw brzmiało to jak sposób na przeżycie. Ogłoszenie sugerowało pielęgniarstwo lub pracę biurową. Zamiast tego otrzymały mundur SS i miejsce wewnątrz systemu obozowego. Nie były elitą. Większość pochodziła z biednych lub robotniczych rodzin, z niewielkim wykształceniem ponad podstawy. Wiele zostało wychowanych w nazistowskich grupach młodzieżowych, od dzieciństwa trenowanych hasłami o posłuszeństwie i rasowym obowiązku. Nie były rekrutowane za umiejętności czy wiedzę. Były rekrutowane, ponieważ były młode, podatne i mogły zostać przekształcone w narzędzia. Niektóre zapisywały się z patriotycznym ogniem, inne po prostu chciały pensji. Ale gdy już znalazły się w środku, wybór zniknął. W Ravensbrück, największym obozie kobiecym, ponad 3500 zostało wyszkolonych na strażniczki. Szkolenie było brutalne i okrutne. Dyscyplina oznaczała bezwzględne posłuszeństwo mężczyznom ponad nimi. Okrucieństwo nie było tylko zachęcane, było zinstytucjonalizowane. Pokazywano im, jak utrzymywać porządek, jak bić więźniów do uległości i jak używać strachu jako broni. Lekcje nie były długimi wykładami o ideologii. To były praktyczne ćwiczenia. Jak maszerować z więźniami, jak używać bata, kiedy spuszczać psy. Każdy dzień był poświęcony eliminowaniu wahań. Mundur miał znaczenie. Szwaczka lub wiejska dziewczyna nagle znajdowała się ubrana w szary SS, uzbrojona we władzę, której nigdy wcześniej nie znała.
Wewnątrz drutu kolczastego władza płynęła tylko w jednym kierunku. Więźniów redukowano do numerów, a młodym kobietom w mundurach mówiono, że są ponad nimi, wykonawczyniami woli Rzeszy. Ta zmiana władzy mogła być odurzająca. Dla niektórych był to pierwszy raz, kiedy miały władzę nawet nad mężczyznami. W obozowych hierarchiach Aufseherin kobieta nadzorczyni mogła rozkazywać męskim więźniom robotnikom i oczekiwać natychmiastowego posłuszeństwa. Nie każda kobieta skłaniała się ku przemocy. Niektóre trzymały dystans, wykonując minimum obowiązków, ale wiele innych szybko się adaptowało, przyjmując swoją nową rolę z przerażającym zapałem. Gdy zostały wysłane z Ravensbrück, ich imiona zaczęły się rozprzestrzeniać. Auschwitz, Majdanek, Bergen-Belsen, Stutthof. Te obozy stały się ich łowiskami. Więźniowie pamiętali je nie jako beztwarzowe strażniczki, ale jako konkretne kobiety, które mogły zadecydować, czy przeżyją kolejny dzień. Jedna rzecz wyróżniała się w zeznaniach ocalałych – szok, że okrucieństwo pochodziło od kobiet. Młoda polska więźniarka w Stutthofie wspominała, że uderzenie od kobiety strażniczki czuło się inaczej. Powinna była być jak moja matka czy siostra, brzmiało zeznanie, ale biła mnie pięściami i śmiała się. Ta odwrócona oczekiwań dodawała warstwę terroru. Kobiety, które kiedyś mogły być sąsiadkami, teraz nosiły pistolety, baty i psy. To, co je łączyło, to nie tylko okrucieństwo, ale system, który je tam umieścił. Były częścią armii kobiet, które wzięły obietnicę stabilności i stały się wykonawczyniami w jednej z najciemniejszych sieci terroru kiedykolwiek zbudowanych. Ich historia nie dotyczyła kilku niesławnych postaci. To była historia tysięcy, które dokonały wyboru, a następnie żyły wewnątrz maszyny masowego morderstwa. I z tych szeregów wyłoniły się kobiety, których imiona stały się synonimami okrucieństwa. Spójrzmy na niektóre z najbardziej niesławnych. Hildegard Lechert, krwiożercza tygrysica. Historia Hildegard Lechert jest jednym z najostrzejszych przykładów tego, jak zwykłe kobiety mogły stać się silnikami okrucieństwa. Urodzona w Berlinie w 1920 roku, rozpoczęła swoje dorosłe życie w dziedzinie medycznej, pracując jako pielęgniarka. To przygotowanie, przeznaczone do uzdrawiania, czyniło jej późniejsze okrucieństwo jeszcze bardziej wstrząsającym. Do 1942 roku wstąpiła w szeregi kobiecych wojsk pomocniczych SS i została skierowana do Majdanka, jednego z pierwszych głównych obozów koncentracyjnych na polskiej ziemi. To tam więźniowie dali jej przezwiska, które miały ją prześladować przez całe życie. Tygrysica i Brygida Krwiożercza. Te imiona nie były przesadą. To były ostrzeżenia szeptane między więźniami o strażniczce, która dzierżyła bat z przerażającą przyjemnością. Zeznania ocalałych namalowały portret bezlitosnej przemocy.
Lachert była znana z bicia więźniów do nieprzytomności, często celując w najsłabszych, ciężarne kobiety, chorych i dzieci, które nie miały szans się bronić. Świadkowie wspominali, jak wabiła dzieci cukierkami, rzadkim luksusem w obozach, tylko po to, aby wysłać je do komór gazowych. W maszynerii masowego morderstwa. Wyróżniała się osobistym okrucieństwem, które dodawała do systemu. Więźniowie bali się nie tylko selekcji czy gazu, bali się spotkania z nią. Jej obecność nie ograniczała się do Majdanka. Lachert została później przeniesiona do Auschwitz, gdzie jej reputacja tylko się pogorszyła. Ocalali pamiętali ją jako postać, która poruszała się po barakach z batem w ręku, uderzając bez ostrzeżenia, pozornie żywiąc się cierpieniem tych, którzy nie mogli się bronić w obozie już zaprojektowanym do miażdżenia ludzkiej godności. Jej zachowanie pchało go dalej w horror. Gdy wojna się skończyła, została schwytana i postawiona przed sądem. W 1947 roku stanęła przed sądem na procesach auschwitzkich w Krakowie, w Polsce. Dowody przeciwko niej były przytłaczające, a zeznania ocalałych namalowały przeklęty obraz sadyzmu. Sąd skazał ją na 15 lat więzienia. Jednak odsiedziała tylko 9, zanim została zwolniona w 1956 roku. To przedterminowe zwolnienie samo w sobie byłoby szokujące. Ale jej życie po więzieniu przybrało jeszcze dziwniejszy obrót. Podczas zimnej wojny agencje wywiadowcze łaknęły każdego z wiedzą o sowieckim terytorium, strukturach czy sieciach. Jakoś Hildegard Lachert stała się przydatna zarówno CIA, jak i zachodnio-niemieckiemu wywiadowi BND. Dokumenty później ujawniły, że z nimi współpracowała. Jej przeszłe zbrodnie pozornie zostały odsunięte na bok w zamian za jej współpracę. Ta sama kobieta, która torturowała dzieci w Auschwitz, nagle znalazła się na liście płac rządów twierdzących, że reprezentują wolność przeciwko komunizmowi. Dla ocalałych była to zdrada na zdradzie. Jej przeszłość w końcu ją dogoniła. W 1975 roku, dziesięciolecia po zwolnieniu, została ponownie postawiona przed sądem w Kolonii, w Niemczech. Tym razem zarzuty były związane z jej działaniami w Majdanku. Postępowania ciągnęły się latami, trwając do 1981 roku, jednego z najdłuższych procesów w powojennej historii niemieckiej. Zeznania ponownie opisywały chłostę, tortury, okrucieństwo, które przyniosło jej te niesławne imiona. Sąd skazał ją na 12 lat więzienia. Do tego czasu miała po 60, starzejąca się postać, stawiająca czoła konsekwencjom, od których kiedyś uciekła, ale nawet ten wyrok nie trzymał jej długo za kratami. Odsiedziała karę i została zwolniona jeszcze raz, dożywając swoje ostatnie lata na wolności.
Gdy zmarła w 19 roku, nie było to w celi więziennej ani pod strażą. Było to jako wolna kobieta, daleko od horroru obozów i daleko od dzieci, które kiedyś wabiła na śmierć. I jeśli okrucieństwo Hildegard Lechert wydawało się nie do zniesienia, inna młoda kobieta wyłoniła się z tego samego systemu, której sadyzm był tak skrajny, że stała się symbolem kobiecej potworności w obozach. Ledwo wyszła z wieku nastolatka, jednak jej imię miało nawiedzać historię. Ale jeśli jej okrucieństwo szokowało ocalałych, inna młoda kobieta stała się samą twarzą kobiecego sadyzmu. Irma Grese, piękna bestia Auschwitz. Urodziła się w 1923 roku w małym miasteczku w północnych Niemczech. Córka mleczarza. Nazywała się Irma Grese. Według wszystkich miar tego czasu jej wczesne życie wyglądało nierozpoznawalnie. Opuściła szkołę w 15 lat, próbowała i nie udało jej się wyszkolić na pielęgniarkę i przeskakiwała między fizycznymi pracami bez większego kierunku. Ale nazistowski system miał sposób na wciąganie młodych, bezcelowych i podatnych na wpływy. W 1942 roku, nie mając jeszcze 20 lat, złożyła podanie o pracę w pomocniczej służbie SS. Ta decyzja miała postawić ją na ścieżce, gdzie zwykłe frustracje stały się niewypowiadalnym okrucieństwem. Jej pierwszą stacją był Ravensbrück, obóz koncentracyjny zaprojektowany specjalnie dla kobiet. To tutaj nauczyła się rytmów świata SS, gdzie strażników zachęcano do porzucenia empatii i zastąpienia jej posłuszeństwem i przemocą. Rok później została przeniesiona do Auschwitz, najśmiertelniejszego obozu ze wszystkich. Był 1943 rok, a Auschwitz rozrastał się w rozrosłą fabrykę śmierci. Tam, w wieku zaledwie 20 lat, Grese została awansowana do nadzorowania 30 tysięcy kobiet więźniarek. Świadkowie pamiętali ją nie tylko za władzę, ale za obecność. Była wysoka, blondynka i uderzająca, co skłoniło więźniów do nadania jej okrutnego przezwiska – piękna bestia Auschwitz. Ta kombinacja młodzieńczego piękna i bezlitosnej przemocy czyniła ją niezapomnianą. Więźniowie zeznawali, że nosiła bat z celofanu plecionego z drutem, którego używała bez wahania. Spuszczała wytrenowane psy na więźniów, czasami obserwując z satysfakcją, jak rozszarpywały ludzkie ciało. Ocalali opisywali, jak strzelała do więźniów wprost, pozornie impulsywnie i chłostała kobiety po piersiach, pozostawiając trwałe okaleczenia. Niektóre zeznania mówiły nawet o aktach zseksualizowanej przemocy, które zacierały granice między karą a sadystycznym zaspokajaniem. Jeden więzień wspominał, jak Grese oślepiała kobiety swoimi ciosami. Inny opowiadał, jak wybierała ofiary losowo, czyniąc okrucieństwo częścią swojej codziennej rutyny. Mówiono, że była odpowiedzialna za 30 morderstw w jednym dniu. W trakcie swojej służby w Auschwitz mogło to oznaczać dziesiątki tysięcy śmierci, bezpośrednio związanych z jej decyzjami i działaniami.
Gdy Auschwitz został ewakuowany w styczniu 1945 roku, wraz ze zbliżaniem się Armii Czerwonej, Grese została przeniesiona z innymi strażnikami do Bergen-Belsen. Do tego czasu wojna się rozpadała, a obóz był w chaosie. Tysiące umierało z głodu i chorób. Ocalali mówili, że nie okazała żadnej zmiany serca, żadnego zmiękczenia nawet gdy Rzesza się rozpadała. W kwietniu 1945 roku siły brytyjskie wyzwoliły Bergen-Belsen. Znaleźli góry zwłok, smród śmierci ciężko wisiał w powietrzu, a wśród schwytanych strażników była Irma Grese. Stanęła przed sądem tej jesieni w tym, co stało się znane jako procesy Bergen-Belsen. Wraz z innymi strażnikami stanęła twarzą w twarz z zeznaniami ocalałych, którzy widzieli, jak chłostała, biła, strzelała i spuszczała psy na bezbronnych ludzi. Na ławie oskarżonych wydawała się oderwana, nawet zuchwała. Reporterzy zauważyli, że czasami się uśmiechała i że wydawało się, że jest dumna z uwagi. Nigdy się nie załamała, nigdy nie płakała publicznie, nigdy nie błagała o litość. 13 grudnia 1945 roku, w wieku 22 lat, Irma Grese została stracona przez powieszenie w więzieniu Hameln. Brytyjski kat Albert Pierrepoint wykonał wyrok. Według obecnych, gdy prowadzono ją na szafot, pozostała spokojna. Jej ostatnie słowa tuż przed tym, jak klapa otworzyła się pod jej stopami, były proste. Niech to będzie szybkie. Tym samym stała się najmłodszą kobietą straconą przez Brytyjczyków w XX wieku. Historia Grese pozostała, ponieważ ucieleśniała coś, co wielu uważało za niemożliwe do pogodzenia. Młodość i piękno przeplatane z okrucieństwem i śmiercią. Dla ocalałych była nie tylko oprawczynią, ale symbolem tego, jak daleko zwykli ludzie mogli zostać wykrzywieni przez ideologię, władzę i niekontrolowaną moc obozów. Chociaż Irma Grese stała się najbardziej niesławną z kobiet SS, jej przypadek nie był wyjątkowy. Inne, które nosiły ten sam mundur, później próbowały minimalizować swoje role, przedstawiać się jako postronne obserwatorki, porwane przez system zbyt wielki do oporu. Jedną z nich była Herta Bote, która twierdziła, że była tylko pielęgniarką, tylko pracowniczką, tylko strażniczką, wykonującą obowiązek. Ale ocalali pamiętali inaczej. Była najbardziej niesławną, ale nie jedyną. Inna strażniczka, Herta Bote, pokazała, że nawet zwykły obowiązek może maskować niezwykłe okrucieństwo. Herta Bote, sadystka Stutthofu. Gdy Herta Bote stała w swoim strażniczym mundurze, karabin w rękach, nie wyglądała jak obraz horroru, który później przylgnął do jej imienia. Wysoka, blondynka, szerokooka, kiedyś szkoliła się na pielęgniarkę przed przystąpieniem do nazistowskiej Ligi Kobiet w 1939 roku. Do 1942 roku porzuciła wszelkie pretensje do leczenia i w pełni wstąpiła w maszynerię śmierci. Stutthof był jednym z obozów, gdzie została umieszczona.
Miejscem już niesławnym z okrucieństwa, głodu i bezlitosnych egzekucji. Ocalali później wspominali ją nie jako pielęgniarkę, nie jako kogoś przymuszonego wbrew woli do służby, ale jako kobietę, która wybierała przemoc raz za razem. W Stutthofie nosiła bat i pistolet, używając obu z równą łatwością. Więźniowie wspominali, jak uderzała przy najmniejszym wahaniu, bijąc kobiety do nieprzytomności, potem kopiąc je, gdy nie mogły powstać wystarczająco szybko. Są zeznania, że strzelała do więźniów wprost, czasami jako karę, czasami po prostu, aby potwierdzić swoją władzę. Koniec wojny nie złagodził jej okrucieństwa. Zimą i wiosną 1945 roku, gdy Rzesza walił się w gruzy, Bothe była jedną z strażniczek, które zmuszały więźniów do niesławnych marszów śmierci. To były długie, mrożące przejścia przez śnieg i błoto, gdzie wycieńczeni mężczyźni i kobiety szwendali bez jedzenia, bez odpoczynku. Wielu umierało przy poboczu, innych rozstrzeliwano, jeśli zostawiali w tyle. Rola Bothe nie była peryferyczna. Była tam, karabin gotowy, popychając słabych ku śmierci. Jej czas w Bergen-Belsen przypieczętował jej reputację. Gdy brytyjskie wojska wyzwoliły obóz w kwietniu 1945 roku, napotkali sceny, które nie poddawały się opisowi. Tysiące trupów leżało niepochowanych, ułożonych w stosy. Ich ciała roiły się od wszy. Ocaleni byli szkieletowaci, ledwo trzymający się życia. A wśród schwytanych strażników stała Herta Bothe. Fotografie z tego momentu pokazują ją ustawioną z pozostałymi. Oczy spuszczone, wojna skończona, ale jej rozliczenie dopiero się zaczyna. Proces w Belsen nastąpił szybko, otwierając się we wrześniu 1945 roku. To był jeden z pierwszych wielkich procesów o zbrodnie wojenne prowadzonych przez Brytyjczyków w Lüneburgu. Bothe była wśród 45 oskarżonych, którzy obejmowali zarówno mężczyzn, jak i kobiety strażników. Świadkowie mówili o jej pobiciach, o rozstrzeliwaniach, o jej bezlitosnym przymuszaniu podczas marszów śmierci. Ocaleni opisywali ją jako bezlitosną, postać strachu, która nie wykazywała oznak wahania czy litości. Nie oskarżano jej o zarządzanie systemem obozowym, ale o aktywne przejawianie okrucieństwa w jego obrębie. Sąd usłyszał wystarczająco do skazania. A jednak jej wyrok zszokował wielu. Podczas gdy 11 oskarżonych zostało powieszonych, włączając Irmę Grese, Józefa Kramery i Elisabeth Volkenrath, Herta otrzymała tylko 10 lat. Sąd nazwał jej przestępstwo poważnym, ale nie na tym samym poziomie co tych, którzy organizowali lub dowodzili systemem obozowym. Została wysłana do więzienia, ale odbyła tylko część wyroku. Do grudnia 1951 roku była wolna. Zwolniona za to, co władze nazywały dobrym zachowaniem.
Dla ocalonych ta decyzja stała się kolejną raną. Dowodem tego, że sprawiedliwość dla kobiet z SS często była powierzchowna, krótka lub w ogóle nigdy nie była wykonywana. Bothe wróciła do zwyczajnego życia po zwolnieniu. Zmieniła nazwisko, unikała rozgłosu i żyła cicho w powojennych Niemczech. Gdy mówiła publicznie, jej słowa niosły ton, który niepokoił wielu. W wywiadach dekady później upierała się, że tylko wykonywała rozkazy, że została zmuszona do służby, że nie zrobiła nic złego. Na pytania o pobicia i rozstrzeliwania, które jej przypisywano, odmaksimala je jako przesady, jako historie wymyślone przez więźniów, którzy chcieli zemsty. Ani razu nie przyznała się do winy. Ani razu nie okazała skruchy. Przepaść między jej zeznaniami a relacjami ocalonych pozostawiła gorzki posmak w historii. Z jednej strony dożyła starości, swobodnie spacerując po kraju, który odbudował się z ruin. Z drugiej strony ci, których biła, maltretowała i gnała przez śnieg, dawno pomarli. Ich historie niosły tylko świadkowie, którzy przeżyli wystarczająco długo, by złożyć zeznania. Życie Bothe po Rzeszy wyglądało niemal zwyczajnie. Ale cienie Stutthofu, Ravensbrück i Bergen-Belsen przylgnęły do jej nazwiska. A jeśli Bothe próbowała umniejszać swoją rolę, twierdzić, że była tylko kolejną strażniczką w tle, kolejną kobietą zawstydzoną przez wydarzenia, których nie mogła kontrolować, była jedna postać, która postąpiła na odwrót. Ilse przyjęła swoją reputację, karmiła się nią i stała się symbolem korupcji i okrucieństwa, który do dziś przeraża ludzi. Ilse Koch, wiedźma Buchenwaldu. Ilse Koch nie była tylko kolejną strażniczką wciągniętą w maszynerię obozów. Mieszkała w jej centrum w komforcie, w przywilejach i z władzą, o której większość kobiet w systemie mogła tylko marzyć. Urodzona w Dreźnie w 1906 roku, pochodziła ze skromnej rodziny, kształciła się na księgową i wstąpiła do partii nazistowskiej w 1996 roku, 1932 roku. Ta decyzja zmieniła bieg jej życia. W 1936 roku wyszła za mąż za Karla Otto Kocha, oficera SS, który wkrótce został komendantem Buchenwaldu. Małżeństwo związało jej przyszłość z jednym z najbardziej niesławnych obozów koncentracyjnych nazistowskich Niemiec. W przeciwieństwie do wielu kobiet, które próbowały po wojnie twierdzić o nieświadomości, Ilse rozkoszowała się swoją pozycją. Więźniowie pamiętali jej rude włosy, jej luksusowy styl życia i jej apetyt na okrucieństwo, który przyniósł jej przezwisko Czerwona Suka Buchenwaldu. W Buchenwaldzie miała dostęp do luksusu, podczas gdy więźniowie głodowali. Zbudowała osobiste zoo wewnątrz obozu, wypełnione zwierzętami, podczas gdy mężczyźni i kobiety chudli za drutem kolczastym.
Kontrast był nieprzyzwoity, a ona go eksponowała. Jeździła konno po terenie, często wybierając więźniów do pobicia lub gorzej. Ocaleni opisywali ją jako sadystkę, seksualnie zwyrodniałą i kierowaną potrzebą dominacji. Rozkazywała zabijać więźniów ze skomplikowanymi tatuażami, zdejmować ich skórę i rzekomo wytwarzać z niej klosze lamp, okładki książek i inne groteskowe trofea. Chociaż władze nazistowskie później próbowały umniejszać tę historię, zeznania ocalonych i fizyczne dowody przekonały śledczych, że przynajmniej niektóre z tych okropności były rzeczywiste. Legenda o kloszu lampy, jak zaczęto ją nazywać, na zawsze przylgnęła do jej nazwiska. Jej korupcja szła w parze z korupcją jej męża. Karl Koch używał Buchenwaldu jako swojego osobistego skarbca, wyciskając skradzione bogactwa więźniów, budując wille i wzbogacając się kosztem zrabowanych towarów. Ilse dzieliła łupy, drapiąc się w futra i klejnoty, podczas gdy tysiące wokół niej umierało. Pod Kochami przynajmniej 5000 śmierci można było bezpośrednio powiązać z ich rozkazami lub ich niedbałością. Jednak nawet wewnątrz SS korupcja Karla zaszła za daleko. Został aresztowany przez własnych towarzyszy w 1943 roku za defraudację i później stracony na rozkaz Himmlera. Ilse jednak pozostawała pod ochroną. Wojna miała jeszcze trwać lata, a jej zbrodnie w pełni wyjdą na jaw dopiero po upadku Niemiec. Gdy alianci wyzwolili Buchenwald w kwietniu 1945 roku, odkryli nie tylko tysiące ocalonych, ale także ślady dekadenckich rządów Kochów. Amerykanie wzięli Ilse pod straż i przygotowali ją do procesu. W 1947 roku została postawiona przed amerykańskim Trybunałem Wojskowym w Dachau, gdzie jej sprawa stała się jedną z najbardziej sensacyjnych we wczesnych latach powojennych. Ocaleni szczegółowo zeznawali o jej okrucieństwie, jej seksualnych perwersjach i jej udziale w obdzieraniu skóry statuowanych więźniów. Prasa pochłaniała tę historię, rozrzucając nagłówki o wiedźmie Buchenwaldu po gazetach na całym świecie. Początkowo wyrok wydawał się odpowiadać przerażeniu. Ilse została skazana na dożywocie. Ale mniej niż 2 lata później, w 1949 roku, generał Lucius D. Clay, amerykański gubernator wojskowy okupowanych Niemiec, skrócił jej wyrok do zaledwie 4 lat. Clay twierdził, że brakowało konkretnych dowodów, by bezpośrednio powiązać ją z niesławnymi kloszami lamp i że została skazana bardziej na podstawie reputacji niż twardych dowodów. Jego decyzja wywołała oburzenie. Ocaleni i prasa widzieli w tym zdradę, dowód tego, że sprawiedliwość umyka. Skrócenie jej wyroku stało się politycznym skandalem zarówno w Niemczech, jak i w Stanach Zjednoczonych. Do 1951 roku władze Niemiec Zachodnich nie były gotowe wypuścić jej na wolność. Ponownie sądziły ją w niemieckim sądzie w Augsburgu.
Tym razem dowody zostały przedstawione bardziej starannie, a świadkowie ponownie zeznawali o jej okrucieństwie. Została skazana jeszcze raz na dożywocie. Spędzi następne 16 lat za kratkami, przeżywając ostatni rozdział swojego życia w murach więziennych, a nie w willach Buchenwaldu. Jednak nawet w więzieniu Ilse pozostawała niesławna. Otrzymywała listy od wielbicieli i apologetów, ludzi, którzy wciąż trzymali się starej ideologii lub byli przyciągani jej złą sławą. Ale wewnątrz degradowała się. 1 września 1967 roku w więzieniu dla kobiet w Ajkach w Bawarii Ilse popełniła samobójstwo. Powiesiła się na prześcieradłach, zostawiając trójkę dzieci i dziedzictwo przesiąknięte okrucieństwem i korupcją. Jej samobójstwo zamknęło książkę o jednej z najbardziej niesławnych kobiet epoki nazistowskiej, ale cień jej zbrodni nigdy nie zniknął. Jej nazwisko pozostaje skrótem dla kobiecego sadyzmu w obozach. Do dziś wiedźmę Buchenwaldu pamiętają mniej za dokładne zapisy prawne, a bardziej za przerażenie, którego stała się symbolem. A jednak, nawet gdy jej historia przerażała świat, były inne kobiety w systemie SS, których dziedzictwo poszło zupełnie inną drogą. Johanna Langefeld, pobłażliwa nadzorczyni. Gdy Johanna Langefeld weszła do systemu SS, nie była potworem, którym stali się wielu z jej kolegów. Urodzona w Bawarii w 1900 roku, była szwaczką i służącą domową, zanim partia nazistowska wchłonęła ją w swoje szeregi w 1900 roku, 937 roku. Do 1938 roku już służyła jako strażniczka w Lichtenbergu, jednym z pierwszych kobiecych obozów koncentracyjnych, a później w Ravensbrück. Jej reputacja ostro kontrastowała z okrucieństwem wokół niej. Więźniarki opisywały ją jako surową, ale nie sadystyczną. Czasami wtrącała się, by złagodzić kary, czasami uwalniała więźniarki od pobić, na których nalegali inni strażnicy. Czasami nawet niszczyła obwiniające dokumenty, by oszczędzić więźniarkom surowszych wyroków. Z tego powodu kobiety, które przeżyły Ravensbrück, pamiętały ją inaczej niż Hildegard Lechert czy Irma Grese systemu. Jej pozycja w SS nadal była władzą, nadal wspólnictwem w maszynie ucisku. Ale gdy wojna runęła i alianci zebrali urzędników obozów, nazwisko Langefeld pojawiło się wśród setek innych, którzy zostali oznaczeni do procesu. Pod koniec 1945 roku została aresztowana i przekazana polskim władzom, które przygotowały zarzuty przeciwko niej za zbrodnie popełnione w Ravensbrück i Auschwitz, gdzie krótko służyła. W przeciwieństwie do wielu strażników, którzy napotykali tylko wrogość, znalazła nieoczekiwane wsparcie.
Grupa byłych więźniarek, kobiety, które przetrwały system pod jej kierownictwem, wystąpiły w jej obronie. Uznały, że była częścią struktury, ale twierdziły, że czasami je chroniła. Ich głosy okazały się decydujące. W 1946 roku, oczekując procesu w Krakowie, Langefeld wymknęła się z murów więziennych. Jej ucieczka nie była dziełem towarzysza z SS, ani ukrytej sieci nazistowskiej. To właśnie same więźniarki to zorganizowały. Te same kobiety, które kiedyś żyły pod jej władzą, ryzykowały wszystkim, by pomóc jej uciec. Ukrywała się miesiącami, chroniąc się w prywatnych domach i otrzymując pomoc od ludzi, którzy uważali jej rolę, choć winną, za zabarwioną inaczej niż okrucieństwo, które definiowało jej koleżanki. Rząd polski nigdy nie zdołał jej ponownie schwytać. Przez lata żyła w cieniu, cicho przemieszczając się między bezpiecznymi domami, aż prześladowanie w końcu wygasło. Na początku 1950. latach wróciła do Niemiec Zachodnich. W przeciwieństwie do pokazowych procesów, które pochłonęły niesławne postacie, sprawa Langefeld cicho wymknęła się z pamięci publicznej. Uniknęła wyroków śmierci, które wisiały nad innymi, i nie stanęła w obliczu długich wyroków więziennych wydanych kobietom w rodzaju Dorotei Binz. Zamiast tego przeżyła swoje życie w anonimowości. Pracowała jako służąca domowa i mieszkała w Augsburgu do swojej śmierci w 1974 roku, jako wolna kobieta. Jej historia była godna uwagi nie tylko przez jej przetrwanie, ale także dlatego, że ujawniła stronę systemu SS, rzadko uznawaną istnienie urzędników, którzy będąc częścią maszyny terroru, czasami wybierali działanie przeciwko niej. Te indywidualne historie malują mrożącą krew obraz skrajności, od sadyzmu do rzadkiego współczucia. Ale ważniejsze pytanie pozostaje, jakie było szersze dziedzictwo tych kobiet. Gdy wojna się skończyła, niektóre kobiety z SS stanęły w obliczu egzekucji, niektóre z więzieniem, a niektóre po prostu rozpłynęły się w zwyczajnych życiach. Ich dziedzictwo jest złożone. Powojenne media przekształciły je w seksualizowane symbole zła. Piękne bestie, czerwone wiedźmy, karmiąc mieszankę przerażenia i zafascynowania. Ale historyczne zapisy opowiadają mroczniejszą historię. To były zwyczajne kobiety, dziewczyny, które dorastały w małych miastach, które kiedyś marzyły o normalnym życiu, które nagle otrzymały władzę decydowania, kto żyje, a kto umiera. Biły, torturowały, zabijały, czasami uśmiechając się przy tym. Przypominają nam, że zło nie zawsze ryczy. Może się uśmiechać, może być młode, może czarować, może dowodzić i może zabijać. A czasami to właśnie ci, którzy wyglądają najzwyczajniej, zostawiają najgłębsze blizny.